Kim jest ta? Dzień szósty. Dalej patrzymy na Maryję. Dzisiaj spróbujmy zobaczyć na nią jako oczekującą. Na co ona czekała? Chyba w swoim życiu to czekanie było jej atrybutem bycia. Ale na początku od pytania, kiedy ja odczuwam smutek? Kiedy odczuwasz smutek? Wtedy, gdy nikt na ciebie nie czeka? Raczej smutek to wtedy, gdy ty nie oczekujesz niczego od życia. To jest smutek. Maryja była dziewczyną oczekującą. Zobaczcie, czekała na Józefa. Wielokrotnie pewnie nasłuchiwała szelest jego sandałów, gdy pachnący drewnem wracał z warsztatu. Czekała na swoje dziecko, na syna. Czekała też na ten dzień, który pragnęła oddalić, gdy jej syn wyjdzie z domu i nie wróci. I też czekała pod krzyżem. Maryja może wypełnić moją pustkę oczekiwania. Gdy czekasz na męża, na żonę, gdy może twoje dziecko wyszło z domu i zagubiło się w dżungli cyfrowego świata. Myślę, że to ona przechodzi pomiędzy łóżkami pacjentów neurologii, którzy czekają na wynik badania. Również ona przechodzi pomiędzy narzeczonymi, którzy czekają na dzień ślubu. Też jest w rodzinie czekającej na poród. I w tej samej rodzinie zamieszka przy czekających małżonkach, aż minie kryzys i niezrozumienie. Ona może wypełnić milczenie oczekiwania, może wypełnić tę bezsensowność życia czekania, gdzie tylko czasami widzę tragiczne rozwiązania. Oczekuj, oczekuj od życia jej miłości. Ty czasami przeżywasz to tutaj, w Warszawie, w swoim mieście, w tym wieku. Ona to samo przeżywała w Nazarecie.